W programie Comarch E R P Optima mamy możliwość renumeracji zapisów w Księdze Podatkowej. Z menu głównego wybieramy Księgowość, następnie przechodzimy na zakładkę Zapisy w Księdze Przychodów i Rozchodów. Aby dokonać renumeracji zapisów w Księdze Podatkowej, należy w oknie Księga Podatkowa zaznaczyć dowolną pozycję i klikając prawym przyciskiem myszy wybrać opcję Zaznacz wszystkie. W celu renumeracji dokumentów w Księdze Przychodów i Rozchodów należy mieć zaznaczoną opcję Miesiąc. Ikona pioruna, czyli ikona służąca do renumeracji, jest aktywna, gdy wybrano bufor lub księga oraz konkretny miesiąc. Naciskamy na nią, pojawi się okno z możliwością ustalenia numeru początkowego pierwszego zapisu w danym miesiącu. Za pomocą ikony pioruna uruchamiamy renumerację. Jak widzimy, w oknie Księga Podatkowa zapisy są już zrenumerowane.